Sala jest industrialna, surowa, ale przez to też wspaniała, bo daje doskonałe pole dla popisu dla dekoratora. I co jest fantastyczne tutaj, to jest ten sufit, gdzie ja po prostu widzę naprawdę fajne legary, do których mogę się podwiesić z różnymi dekoracjami. To, o czym ty mówiłaś.
Tak.
W tym miejscu wyjątkowo nie skupię się na dekoracji, która znajdzie się na stołach, tylko na tej, która znajdzie się nad stołami. Nad lewitującymi chmurami, nie chmurami pełnymi zieleni, kwiatów i różnych ciekawych elementów. Nie będę zdradzała wszystkiego.
Dobrze, super.
Już się cieszymy.
Natomiast o stołach oczywiście również nie zapomnimy, ale tam postawię na doniczki z kolorowymi wrzosami. Każdy stół będzie troszeczkę inny, indywidualny.
Mhm.
Za wami jest olbrzymia ściana. Nawet nie wiem, ile ona może mieć metrów.
5,40, 6 razy 60 centymetrów razy 9,
Sprawdzę pana. Ja mam miarkę w nogach.
7 metrów.
5 wagonek.
40.
5,20.
To są 60-centymetrowe panele, no i wystarczy pomnożyć.
Dobra, dobra. <laughs> Biorę pana do pracy, dobra, mogę?
No ale jestem, jak mówię, inteligentem technicznym, kiedyś tak to nazywano.
Wysokość ile?
Tata ma 2 metry.
<laughs> Nie będę nigdy z sobą miarek więcej brać.
1,90 m plus 10.
Okej, szacun, naprawdę. Nowa jednostka miary, czyli jeden tata, 1,90 m, bez kapelusza. Postawię wam troszeczkę większy stół. Będzie dużo fajniej się prezentował na tle tej ściany, która tak naprawdę wcale nie będzie tą ścianą. Bo ja mam na nią plan. Wy, na koniach, w pejzażu, w tej jesieni, na tej ścianie.
Na biało.
Ola Boga.
Magdo, bardzo cię proszę, zorganizuj sesję, wrzuć ich na konie, zabierz ich w las i przynieś mi z tej sesji piękne zdjęcie 5 metrów na 2 metry. Ja chcę to wykorzystać do ścianki ze stołem pary młodej.